Witam. Dzisiaj taki unboxing, trochę nietypowy na moim kanale, a mianowicie latarki. Latarki, szukałem latarki, czasami spadną śrubki, jak wkręca się komp, inne rzeczy, albo wypadł do lasu, coś chcemy znaleźć, coś nam wypadnie. No, w aucie trzeba znaleźć, bo wypadła gdzieś piątka. Więc dzisiaj na kanale latareczki. Taki zakup, to jest jedna z latarek firmy Olight, a dokładnie M2R Warrior i chyba Pro do tego. Także zaczynajmy rozpakowanie, co w tej latarce dostajemy. A mianowicie, ja już się tu przełączę i spróbujemy rozpakować. Gdzieś trzeba ciąć. No się lepi wszystko. Okej. Folia za nami. Ale będzie się bił. Dalej. No i latarka. Latarka, moi drodzy, Warrior Pro. Powinno zoomować teraz dobrze. Firmy Olight M2R Pro Warrior. Co ma? No, ma świecić do 300 metrów. Tak pisze przynajmniej producent. I maksymalnie ma 1800 lumenów, czyli mocy światła. Można ją, co tu widać na pudełku też, ma standard IPX8, czyli można z nią nurkować do 2 metrów i z tego co pamiętam, to chyba pół godziny można sobie z nią pływać. Latarka zbudowana z w sumie aluminium i to aluminium nie zwykłego, tylko lotniczego. I jest jeszcze do tego pokryta twardą jakąś powłoką, więc zobaczmy, co mamy w środku. Po otwarciu, tak, fajne odpakowanie, prawda, tak w ostatnim filmie, co otwierałem procesor. No i co mamy? Zabezpieczenie. Ok. Etui. Tutaj sobie możemy To można włączyć. Być może się przydać jeszcze. I co takiego jeszcze tutaj pisze? No 5 lat gwarancji, tu raz, no tą latarkę mamy. Może upadać z około, z tego co tam pamiętam, to 1,5 metra i nic jej się nie stanie. Czyli wodoodporna, 1,5 metra jak nam spadnie, to też nie powinno jej się nic stać. No ale co z oświeceniem? A tu i może tu i za chwilę. Sprawdźmy to pudło. Co tu mamy w tym pudle? Ładowarka. Prawdopodobnie, bo jest narysowana, także nawet nieprawdopodobnie na 100%. Ładowareczka, a bardziej kabel na USB do ładowania tej latarki. Dokładnie. I coś jeszcze. Coś jeszcze mamy. No i mamy jakąś taką zawieszkę zapinaną, typu mała jakaś tam smycz albo coś od firmy. Także też spoko dodatek. Ładowareczka ma być na magnesik, także elegancko USB w wersji której jedyneczka białe, białe, czyli jedynka, czyli wszystko będzie ładowało. Czy jest na magnes? Jest. Także spoko. Ładowarka jak ładowarka. Tu w środku przyczepienie do pasa, także elegancko. Tutaj mamy jeszcze jakby jakieś zabezpieczenie. Naciskamy, otwieramy. No to się powiem, solidnie wykonany ten futerał na całą latarkę, więc fajnie. Latareczka. Ok, futerał sobie na bok. I teraz co? Sama latarka. No jak wygląda, mi się podoba. Super. Do trzymania, karbowanie, ochronna powłoka na szkło. Dioda też tej latarki, ale tu już się posłużę ściągą, bo która jest wykonana, dioda Cree, jakaś XHP35 H1 LED i o optyce PMMA TIR, czyli soczewka przez kolimator. Ok. Włącznik tutaj, co ma nas informować z diodą, też będę pokazywał. Włącznik z diodą, która jest stan baterii. Tu, jak widzicie, magnes, także można ją przyczepić sobie i gdzieś czy przy aucie, czy przy czymś innym i ona nam będzie dawała strumień światła, także super sprawa. Też, no jak sama nazwa wskazuje, Warrior, Coś jeszcze? A, instrukcja. Właśnie, instrukcja jeszcze była tam w pudełku, ale to już odkładam. Też jak naciśniemy, no to powinna nam zaświecić. No ale uchwyt do, jakbyśmy chcieli przyczepić do spodni, do pasa, do kieszonki, także też super. Uchwyt można ściągać, można montować albo przesuwać go. Można montować też tą latarkę do broni. To jest uchwycik na broń do szyny RIS i na przycisk tutaj ta taktyczna latarka ma świecić. No ale dobra, odkręcamy. Odkręcamy. Odkręcamy zabezpieczenie z akumulatorem. Ok, jest w środku. Spoko. Sam akumulator, moi drodzy, nie wiem, czy będzie widać. Może będzie. To jest 5000 mAh, 3,6 V, czyli 21700 od też firmy, która tym się zajmuje, więc tutaj, ale coś jest nasmarowane, albo mi się wydaje. Ale raczej nasmarowane jakimś olejem. No i skręćmy. Ok. Latarka, no już w tym momencie ma świecić. No i świeci. Także przez naciśnięcie daje dość dobrze. Jak nawet tutaj mam u góry światło, także ona skupia konkretnie. Także do broni przy pojedynczym nacisku, no oświetlenie idzie w punkt. Nie powiem, to idzie w punkcik ładnie nawet z góry. Tu mamy to skupienie tego światła. Choć tutaj u mnie jest naświetleń dużo lamp teraz i włączonych, to jednak ten punkcik daje. Co jeszcze? Przy naciskaniu możemy mieć światło mniejsze, takie, aby nam wyskoczyło na ileś tam godzin. I dioda ma nas informować, ma przybierać różne kolory. Zielony, chyba pomarańczowy i z tego co pamiętam żółty, i sygnalizować nas o stanu wyczerpania akumulatora. Także tu też jest fajna opcja. Tryby świeceń, bo ma tak, standard. Nie wiem, czy teraz to będzie widać. Tutaj damy standard.
I chyba trzeba przytrzymać. I wtedy zwiększamy natężenie światła. No i tu już jest mega. Ileś tam godzin wytrzymuje. Można oczywiście wyłączyć i od razu rzucić i błysnąć albo włączyć. Także zapamiętuję, ma te swoje tryby pamięci. Nawet małym światłem, o iluś tam luksach. Także bardzo fajna latarka. Co do ceny, no to też powiem, oj. <laughs> To co do ceny to no nie jest tania, nie jest tania, bo możemy sobie kupić jakieś tam latarki za 100 zł, 150 zł, ale powiem tak szczerze, że trochę tych latarek miałem za no 50, 60, kupowało się w różnych marketach i one tak no wytrzymywały ile wytrzymywały, coś tam świeciły, ale tak naprawdę to było wyrzucenie pieniędzy w błoto. Myślę, że tutaj ta latareczka spełni 100% moje oczekiwania. Także fajnie. Ładowanie trzyma się dość mocno, więc nie ma problemu. Także też tutaj z tyłu właśnie tą smycz, co można sobie wpiąć i mieć jakąś tam zawieszkę. No super sprawa. Te tryby wszystkie Wam jestem w stanie zademonstrować, bo ma też stroboskop, ale nie wiem jak ten stroboskop w sumie teraz uruchomić. O, a nawet się udało. O, jak widzicie, jest ciągłe. A jak naciśniemy dwa z tyłu, moment, muszę trzymać, no to stroboskop się włącza. Chyba tak. Muszę trzymać tryby świecenia, one mi się będą przełączać i no jakoś uruchomiłem. Ale w każdym razie widzieliście i stroboskop też działa. Więc nie, no powiem, latareczka fajna w dotyku. A, włączyła się czerwona dioda. Czyli nie wiem, czy będzie teraz dobrze widać. Jest czerwona dioda. Tutaj przynajmniej przez chwilę było widać. Więc wyczerpał się akumulator. Co więcej, no więcej to już w opisie musicie przeczytać sobie na stronie czy producenta, czy tam na innych sklepach, co sprzedają te latarki.
Także powiem, że super sprawa. Czekam też na drugą takiego typowego szperacza, bo ona to będzie raczej do użytku takiego przy w sumie skręcaniu komputerów albo gdzieś sprawdzić, czy wszystkie śruby, bo punktowo bardzo ładnie świeci. Natomiast czekam jeszcze na drugą latarkę, też tej samej firmy, ale inną, która będzie taka na wypady do lasu, coś sprawdzić, gdzieś przyświecić. Więc zapraszam Was już teraz na następny film z latarek. No i co, widzimy się w następnym filmie. Jak ktoś jeszcze nie subskrybuje, to poprosiłbym o subskrypcję, żeby być na bieżąco. Jak chce, oczywiście, jak komuś się to podobało, ten film w czymś pomógł, to pozostawienie łapy w górę. Jak nie, to normalna rzecz sprawy. Także trzymajcie się do następnego filmu serii unboxingów i myślę, że będzie fajnie. Następna latarka będzie już inna.